Cześć, witam wszystkich. Jako odcinek świąteczny zapraszam Was do wysłuchania i obejrzenia wywiadu z Danielem Bojarkiem, sportowcem, parasportowcem uprawiającego wioślarstwo. No dobra, no to zacznijmy. Daniel, jaka była twoja, jaki był twój początek ze sportem? Jak zacząłeś tą przygodę?
No ja przygodę ze sportem zacząłem w szkole tak naprawdę w drugiej albo trzeciej klasie liceum, w, w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym Louisa Braille'a tu w Bydgoszczy, bo mieszkałem w szkole z internatem. Jestem z Inowrocławia, więc tutaj miałem okazję mieszkać w internacie. No i kiedyś było tak, że już nawet nie pamiętam do końca, ale trafiłem na, na zajęcia z siłowni i, i tam były też ergometry. No i jeden z moich wychowawców wprowadził mnie do... Jakby no, no posadził mnie na ergometrze, pokazał co i jak. No i tak bez przekonania sobie tam robiłem coś tam pomału. Szybko się zmęczyłem, wydolności zero, tylko się denerwowałem, bo techniki, technika też była zerowa. No i co jakiś czas tam trenowałem, trenowałem, no ale nie, nie byłem chętny do, do sportu, po prostu no, no nie miałem tego, nie czułem tego przez to swoje jakby zmęczenie i ten, ten brak wydolności. No i pewnego razu tam chłopaki, inni wioślarze, bo też nie, tam niepełnosprawni inni też trenowali w szkole, bo pan tutaj szukał talentów. No ustawili mi kiedyś na pięćset metrów po prostu bieg. Tak, tak, tak testowo, żebym się sobie przejechał. No i przejechałem go poniżej dwóch minut. Tak, bez techniki, bez, bez, no, tylko na szybkości, ale że powyżej, poniżej dwóch minut było, mm, był wynik, więc pan Kazimierz tutaj mm, był zaskoczony pozytywnie, no i już potem mnie tam chciał jeszcze bardziej zaangażować w ten sport, ale miałem, miałem po pewnym czasie taki, taki rok przerwy, chyba w trzeciej liceum, albo w pierwszej policealnej, bo też kończyłem tam szkołę policealną, więc, e, więc no miałem taki okres, okres rok przerwy. No i po roku, e, po roku przerwy mm, tak postanowiłem wznowić, bo też pomiędzy, jak miałem tą przerwę jakby od sportu wyczynowo, no to też trochę sobie na tym ergometrze zacząłem jeździć sam. E, no i trafiłem do Lotto Bydgoszczy, do, tutaj do klubu. No i było tak, że, że, że zacząłem ćwiczyć i, i po tym roku przerwy już potem już systematycznie i, i, tak, i tak się rozwijałem. Potem startowałem na Mistrzostwach Polski i, i udało mi się...
I tak poszło. <laughs>
Tak, tak. Udało mi się zdobyć pierwszy medal Mistrzostw Polski, brązowy. Wtedy jeszcze był wyścig na tysiąc, wyścigi były na tysiąc metrów, nie na dwa kilometry. Teraz to się zmieniło. Także, także tak, tak to się powoli rozwijało i, i po czasie przez wyniki udało mi się trafić do kadry parawioślarskiej. Także zacząłem się jakby rozwijać w tym kierunku.
Też trzeba przyznać, że pan Kaziu potrafi zachęcić do sportu. Mnie również zachęcił. Najpierw wiosło, później inna dyscyplina. I naprawdę pan Kaziu potrafi pokierować <laughs> człowiekiem, żeby uprawiał ten sport. Pozdrawiamy bardzo pana. <laughs>
Również pozdrawiam. No możecie powiedzieć, że powiedzmy no ma, ma gdzieś taki swój upór wewnętrzny, że jakby stara się, stara się angażować w tą drugą osobę. Nawet jeżeli na początku, na początku nie, gdzieś to nie idzie, no ale wyraża inicjatywę dalej, no to, no to można po prostu też dla siebie, dla siebie wykorzystać ten, ten akurat moment w życiu, że można po prostu uprawiać ten sport.
No tak. E, dobra, przejdźmy do kolejnego pytania. Jakie motywacje tobą kierowały, kiedy uprawiałeś ten sport w takim, no w takim biegu już, że uprawiałeś go wyczynowo po prostu? Bo teraz masz przerwę, nie?
Mm. Tak, teraz mam przerwę, nie trenuję na razie, na razie w sposób wyczynowy, nie trenuję regularnie w tym momencie, zrobiłem sobie przerwę. Nie wiem, jak to będzie dalej, nie deklaruję się, że skończę zupełnie, ani też nie deklaruję się, że będę dalej, dalej trenował. Staram się gdzieś utrzymywać w jakimś stopniu tą wydolność. W każdym razie moje motywacje, no ja chyba jestem troszeczkę, mam, mam masochistyczne podejście do, do niektórych spraw. Może zabrzmieć to dla niektórych drastycznie, ale, ale trzeba lubić ból w pewnym sensie przy wiosłowaniu, dlatego że to jest no, ciężki sport. Nieważne jak na to patrzeć, trzeba dawać z siebie wszystko i ciało też no, pracuje na najwyższych obrotach i ból przy, przy, przy ergometrach czy przy łodzi towarzyszy zawsze praktycznie. Więc to jest też polega na przesuwaniu swojej granicy psychicznej i fizycznej i, i myślę, że te motywacje z późniejszym czasem mi się zmieniały, to znaczy na początku właśnie chciałem się rozwijać fizycznie, ale zauważyłem też, że psychicznie też daje to dużo możliwości rozwoju, e, dlatego że, że no tutaj psychika też musi mocno pracować.
Sport to emocje. <laughs>
Tak, dokładnie, tak jak mówisz. E, I dzięki sport, e, uprawianiu sportu no, można wtedy mieć jakby głębszy wgląd w te emocje e, i w rozwój psychofizyczny. Także to jest e, takim głównym, głównym motywatorem. No i właśnie ta sfera emocjonalna u mnie mogła się rozwinąć bardzo fajnie, myślę, przez, przez ten wysiłek i przez sport.
No tak, jak już jesteśmy też przy sporcie wyczynowym w twoim wydaniu, to czy sport to zdrowie? <laughs>
To tak, no myślę, że mogę tutaj podzielić zdanie, też nie, nie będę odosobniony innych, że no nie, jakby sport wyczynowy sam w sobie nie jest zdrowy. E, oczywiście trzeba o siebie dbać, e, jak najbardziej. E, trzeba pilnować e, diety, czy też właśnie e, fizjoterapii. No to, że ja trafiłem do kadry parawioślarskiej, no to Ta pomoc fizjoterapeutyczna była i jest nadal, bo kadra <laughs> dalej funkcjonuje, tylko nasza czwórka w tym momencie jest rozwiązana. Więc, więc tak, jakby jak najbardziej sport wyczynowy nie jest do końca zdrowy. To znaczy ja wyciągnąłem z niego tyle, ile mogłem, ale tutaj trzeba faktycznie uważać i, i no, sport wyczynowy w takim ultra wydaniu no, nie jest zdrowy, dlatego trzeba się pilnować.
I też z, tak, z tego co wspomniałeś, na paraolimpiadę nie jedziecie, bo czwórka rozwiązana, tak?
Yy, tak, natomiast yy, to, że nie jedziemy na paraolimpiadę, to nie jest...
No to się nie, nie dostaliście się właśnie.
To, tak, nie, nie dostaliśmy się, właśnie to jest taki główny powód. Yy, po prostu yy, teraz były Mistrzostwa Świata w Linz w Austrii yy, i pierwsze osiem osad yy, dostawało się na olimpiadę, czyli pierwsze sześć osad z finału A i pierwsze dwie osady z finału B. Yy, osad było osiemnaście w sumie, my mieliśmy trzynaste miejsce, czyli wygraliśmy finał C. No i niestety poprawiliśmy się, co prawda, o, o dosyć spory, spory czas, bo dwa lata temu pływaliśmy około ośmiu minut, a teraz pływaliśmy, nasza taka życiówka na łodzi to jest siedem czterdzieści sześć, więc to jest duża poprawa jak na łódź i też wyniki, wyniki były też uwarunkowane tym, że w Linz były bardzo dobre warunki, do wiosłowania też pogoda dopisała i tor jest tam bardzo fajny, więc, więc jak najbardziej. I dlatego no nie dostaliśmy się po prostu na, na, na te rozgrywki, bo te Mistrzostwa Świata w Linz były po prostu e, kwalifikacjami na olimpiadę, więc...
No tak, one chyba były już w sierpniu, więc tak to się miało już zbliżać, no ale pandemia to odwołała nawet igrzyska.
Mhm. Tak.
<laughs>
Tak, tak, więc też e, miały być też dogrywki we Włoszech dla niektórych, bo też istnieje coś takiego jak dogrywki. E, jeszcze taka druga szansa dla osad, gdyby się na Mistrzostwa Świata nie udało, też ich nie było. E, więc na razie tak sytuacja wygląda, że głównie no, nie dostaliśmy się, z, nie zakwalifikowaliśmy się z zawodów, natomiast e, no i wynika to z tego, że, że na olimpiadę e, nie, nie pojedziemy.
No niestety, nie tylko wy, inne dyscypliny też nie pojadą.
No tak, dokładnie.
No ale paraolimpijczyków będziemy chyba mogli nawet oglądać w telewizji publicznej w nocy, więc...
Tak, tak, z tego, z tego co się orientuję, tak jak mówisz, um, będzie w ten sposób, że będzie, będzie transmisja, więc, więc fajnie.
No oczywiście, zawsze miło popatrzeć i skoro już jesteśmy przy widowisku, to czy sport osób niepełnosprawnych, niektóre dyscypliny, nie mówię oczywiście, że wszystkie, bo no niektóre są żmudne jak dla mnie, czy może być równie widowiskowy co sport osób pełnosprawnych?
Mhm. Mhm. Myślę, że ze swojej perspektywy i nie tylko ze swojej uważam, że tak. E, no ja wiosłowałem, więc, e, więc jestem, jest, moja dyscyplina to jest najbliższa dyscyplina, e, więc, więc uważam, że tak. Emocje tam są zawsze, Nieważne czy, czy pełnosprawni, czy niepełnosprawni, przy, na przykład przy finiszach każdy daje z siebie wszystko, więc jak najbardziej jakby też uczestniczyłem jako zawodnik i jako kibic, bo też po, po zawodach było tak, że mogliśmy po prostu usiąść na trybuny i oglądać inne, inne biegi, więc uważam, że tak, że tutaj jest jak najbardziej, jeśli chodzi o widowisko, to sport niepełnosprawnych może konkurować ze sportem pełnosprawnych, jeśli chodzi o niektóre dyscypliny sportowe.
Tylko też oczywiście nie przyrównujmy sportowca pełnosprawnego z niepełnosprawnym, bo tu jest różnica i temu się nie da zaprzeczyć.
Mm, tak, to prawda.
Więc, no ale też czasami mi się wydaje, że osoby niepełnosprawne muszą włożyć więcej pracy w dojście do swojego celu niż pełnosprawna osoba.
Tak, jak najbardziej, tym bardziej, że y, taka osoba y, też walczy też ze swoją niesprawnością, żeby, y, żeby to wyglądało jak najlepiej, czyli musi się angażować jakby w ten wysiłek sportowy, w technikę sportową i jeszcze w swoje ciało, żeby jak najbardziej je dostosować do, do warunków i je jakby udoskonalać, więc, więc jak najbardziej musi włożyć w to więcej pracy. Wszystko też zależy od zaangażowania oczywiście, ale uważam, że, że tak. Co oczywiście nie zmienia faktu, że sportowcy pełnosprawni mogą też wyrabiać swój talent sportowy, więc niektórzy pełnosprawni również muszą wkładać więcej pracy niż, niż jakby z, z ich konkurenci po to, żeby rozwijać swój talent, bo niektórzy faktycznie są utalentowani już od dawna, powiedzmy mają takie predyspozycje genetyczne, ja to tak zawsze nazywam, że w wioślarstwie niektórzy mają po prostu predyspozycje genetyczne przez swoje ciało, przez swoją budowę, więc niektórzy muszą pracować więcej, niektórzy mniej ze względu na swoje predyspozycje, ale tak jak najbardziej niepełnosprawni w dużej mierze muszą więcej wysiłku włożyć w to, żeby się realizować w sporcie.
Odejdźmy od sportu.
Mhm.
To jakie inne hobby masz poza sportem? No bo sport to był w, chyba w zdecydowanej większości hobby, co?
Mm, na początku tak, myślę, że do tej pory sport to, to moje hobby. Co prawda muszę tutaj powiedzieć, że w dwa tysiące osiemnastym roku udało nam się uzyskać ósme miejsce na Mistrzostwach Świata w Bułgarii, w Plowdiw, co było też fajnym, mieliśmy po prostu szczęście, dużo szczęścia. Takim fajnym no, wspomaganiem, dlatego że do ósmego miejsca jest, od pierwszego do ósmego miejsca to miejsca premiowane, więc mieliśmy roczne stypendium z Ministerstwa Sportu i to nam dużo pomogło w treningach, między innymi dlatego mogliśmy poprawić wynik w Linz.
E, tak, a tak poza tym, no to słucham e, dużo muzyki. E, tak naprawdę od jakiegoś czasu, od jakiegoś no, dwóch lat, dwóch lat, dwóch, trzech lat e, słucham więcej muzyki techno, muzyki elektronicznej. No jest to taki, e, taka forma, która mi odpowiada, dlatego że e, przy techno jest to, jest to muzyka wolna w tym sensie, że nikt, że każdy może tańczyć jak chce, przynajmniej ja to tak odbieram, widzę, byłem też na kilku imprezach techno, więc e, wiem, jak to wygląda, no i też mogę swoją ekspresję ciała e, wyrazić w ten sposób, no i muzyka elektroniczna też, też mi po prostu pomaga, poprawia nastrój i jest po prostu fajna.
Też widziałem ostatnio na swoim Facebooku, udostępniłeś program do bawienia się muzyką operową. Czy bawisz się też tą muzyką? W sensie, że coś sam zmieniasz w niej, czy...
E, powiem Ci, że e, tak szukam e, różnych, różnych opcji muzycznych, e, trafiłem na to przez przypadek. E, no i faktycznie dla ucha e, jest to przyjemne, to było takie jakby chwilowe e, do zabawy e, i powiem, że jest, jest to coś fajnego. Takie Google udostępniło taki program i tak jakby po części można, można operować e, <laughs> takimi czterema ludzikami, które zmieniają w zależności od naszych ruchów e, jakby intonację. Jest to coś fajnego. E, też mam słuchawki Grado, czyli takie dosyć dobrej jakości i przy, przy założeniu e, tych słuchawek i, i pracy na, na tym programiku, no, może to sprawiać przyjemność dla ucha, więc muzyka też dla mnie jest taką no, odskocznią i, i przyjemnością samą w sobie, więc, e, więc właśnie tutaj z tej strony nie tylko techno, może chociaż głównie, ale myślę, że każdy rodzaj w jakiś sposób muzyki e, jest dla mnie czymś, czymś fajnym.
Co jeśli nie wiosło? Bo sam zaznaczyłeś, że nie wiesz, czy wrócisz, więc będziesz coś robił dalej sportowo, czy już tylko kariera zawodowa?
Nie, nie sportowo. E, to znaczy mm, teraz staram się żyć chwilą, e, nie wiem jak, jak to będzie, natomiast myślę, że <laughs> tak, carpe diem, ale myślę, że, że no, nie powiem, że teraz w stu procentach zrezygnuję ze sportu.
Carpe diem.
E, na siłownię, kiedy mogę, to chodzę. Mimo właśnie też mm, jakby przez sport y, zwróciłem uwagę na to, że mogę y, jakby doskonalić swoje ciało i też y, traktować jako rehabilitację właśnie już nie ten sport wyczynowy, ale po prostu jakąkolwiek aktywność fizyczną, więc myślę, że na stałe nie zrezygnuję, przynajmniej na razie, z aktywności fizycznej. No myślę, że skupię się też na, bardziej na pracy zawodowej. Będę szukał jakichś innych kierunków, innych kierunków działania, dlatego że chciałbym się rozwinąć też na in, w innych poziomach, tym bardziej, że w sport byłem zaangażowany, uważam, na tyle, na ile mogłem, prawie w stu procentach bądź w stu procentach, więc myślę, że pora też zgłębiać jakieś inne, inne meandry czy tajniki, czy po prostu poziomy życia, więc zobaczymy, jak to będzie, ale myślę, że teraz w tym, w tym akurat okresie skupię się może bardziej na jakby realizacji zawodowej, a sport na razie będzie takim troszeczkę mniejszym, mniejszą aktywnością, ale dalej myślę, że będzie obecny.
No tu też właśnie fajnie zaznaczyłeś, że sport to jest taka trochę odskocznia od codzienności, więc polecamy.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, bo też wspomniałeś, że dostaliście stypendia, czyli da się w Polsce żyć jako sportowiec, nawet ten niepełnosprawny, czy jednak trzeba szukać dodatkowego zajęcia?
To znaczy tak, e, jeżeli...
Czy skromnie, ale się da?
E, znaczy zależy od miejsca, e, bo im wyższe miejsca, tym wyższe stypendium. E, ja uważam, że no mi wystarczało. E, jakby też, no nie wiem, nie mam jakby, no, willi czy, <laughs> czy jakiegoś takiego e, majątku do utrzymania, natomiast e, myślę, że tak, myślę, że się da, jeżeli e, faktycznie są osoby, które mają predyspozycję, e, są preten-, pretendentami do, do stypendiów, to myślę, że warto skorzystać, e, bo jest, są tu jakby stypendia są równorzędne ze stypendiami pełnosprawnych w tym, w tym akurat czasie, więc to też jest e, dużym plusem, uważam. I myślę, że tak, że jak najbardziej można, można jeżeli jest się e, gdzieś, wyp-, ma się wypracowane, e, to można, można po prostu z, z tego stypendium e, spokojnie żyć. E, I jest to też dodatkowy środek motywacyjny do, do realizacji siebie, więc uważam, że tak, że jak najbardziej jest to możliwe, że ze stypendium można, można się utrzymać, można się realizować i jakby, no, spełniać się w tym hobby.
No i również yy, są też premiowane miejsca na olimpiadach, nie?
Tak, tak, jak najbardziej.
Bo to już weszło, że pełnos-, niepełnosprawny sportowiec też będzie otrzymywał wynagrodzenie za zdobycie wysokiego miejsca na olimpiadzie.
Tak, tak, tak. Jest to, jest to, jest to bardzo dobrze rozwiązane, wszystko jest jakby zrekompensowane, więc e, jak najbardziej uważam, że to jest bardzo, bardzo dobry, dobry kierunek. W bardzo dobrym kierunku to poszło e, i jak najbardziej.
Rozmawialiśmy o sporcie, o hobby. To teraz miałbyś jakiś pomysł, żeby zachęcić osoby niepełnosprawne, które nie uprawiają sportu, a jest takich dużo, mają predyspozycję coś, ale jakoś omijają.
Mhm. Mhm. E, no ja mogę powiedzieć ze swojej strony, mm, że pamiętajcie, słuchajcie, że e, jest to gdzieś jakiś sposób otwartości społecznej. E, sport, sport pomaga w tej otwartości. Pamiętajcie, że nikt od nas nigdy, przynajmniej nie musicie od siebie wymagać e, jakby takiego mm, zmuszania się do, do sportu. Zawsze możecie po prostu przyjść i zobaczyć, jak to jest. E, jeżeli wam się nie spodoba, to mm, zawsze możecie zrezygnować, a jest to gdzieś jakaś e, inna forma realizacji siebie w życiu. E, I no jest gdzieś ten aspekt finansowy, myślę, myślę na ten czas, na swój czas i przynajmniej na moją perspektywę, że też sport pomaga właśnie w rozwoju emocjonalnym, co uważam, że jest ważną rzeczą i, i pomaga w to też w życiu e, społecznym, więc e, no jest wiele, wiele aspektów, m, które mogą zachęcić do sportu. E, no właśnie myślę, że aspekt finansowy, emocjonalny, e, otwartości społecznej, rozwoju osobistego. E, więc jeżeli e, macie takie predyspozycje, jeżeli ktoś taki e, się waha, no to i będzie miał przestrzeń do tego, to może spróbować. Nikt nie mówi, że, że tam zostanie, że, w, że musi w sporcie zostać. Jeżeli faktycznie mu się to nie spodoba, może zrezygnować. Jednak myślę, że warto spróbować dla samego spróbowania i zobaczenia, jak to wygląda. Zawsze można zrezygnować.
No niby tak. <laughs> Przepraszam, pandemia świrusa jak wpłynęła na ciebie?
Na początku było ciężko, dlatego że nie było wiadomo, jak działać i jak, jak trenować w tym, w tym okresie, jak to działa, jak, jak, jak wirus działa, działa na, na, na ludzi. Więc na początku psychicznie było ciężej faktycznie, bo, bo też siedziałem w domu, tak jak była zalecana izolacja, no to, no to siedziałem. I, i psychicznie faktycznie na początku było, było średnio. Potem jak już wiedziałem, jak, jak funkcjonować, jak działać, no to było lepiej. Też starałem się, starałem się mimo tego podtrzymywać tę aktywność sportową, chociażby przez jakieś lekkie bieganie, jakieś ćwiczenia wydolnościowe. No i też mogłem się rozwinąć jakby na in, w innych, w innych aspektach. Też wziąłem się za, za audiobooki, za książki, więc po prostu wykorzystałem ten, ten czas na rozwój osobisty trochę. A z treningów i tak nie zrezygnowałem, szukałem tych alternatyw, więc na początku może faktycznie było, było ciężej, ale potem jakoś się, myślę, odnalazłem. Także na początku na pewno było ciężej, ale potem, potem sytuacja, sytuacja uległa poprawie.
No to czekamy, aż się całe szaleństwo skończy i będzie można wrócić do normalności.
No, no myślę, że życzę sobie tego i, i, i każdemu tutaj, że, żeby wszystko wróciło jakby do normy i żeby można było działać tak jak, tak jak wcześniej.
No oby, ja mam nadzieję.
Ja również.
<laughs> Dobra, dzięki bardzo. Moim gościem był Daniel Bojarek. Coś już obejrzałeś?
Dziękuję.
Zapraszam do zostawienia subskrypcji, udostępnienia filmu. Wesołych świąt życzę Wam wszystkim. Przede wszystkim zdrówka.